Znajdujemy się na uroczystej gali z okazji dwudziestolecia firmy W G N Nieruchomości we Wrocławiu. Rozmawiamy z panem ambasadorem Amerykańskiego Stowarzyszenia Pośredników Rynku Nieruchomości na Polskę oraz przedstawiciela firmy Realty Executive, partnera strategicznego firmy W G N Nieruchomości w Stanach Zjednoczonych. Proszę nam powiedzieć, jak przebiega współpraca firmy Realty Executive pomiędzy W G N Nieruchomości.
Proszę Państwa, na samym początku chciałem skorzystać z okazji i złożyć jeszcze raz najserdeczniejsze życzenia i pozdrowienia od firmy koncernu Realty Executive w Stanach Zjednoczonych dla W G N-u. Jest to piękna uroczystość, dwudziestolecie istnienia. Chcieliśmy złożyć życzenia i pozdrowienia i życzyć wiele dalszych sukcesów. Jeśli chodzi o współ-, naszą współpracę, jak Państwo wiedzą, istnieje ona już od przeszło czterech czy pięciu lat. Ja myślę, że rozwija się w bardzo dobrym kierunku. W tej chwili rynek nieruchomości staje się rynkiem bardzo globalnym i to nie ma znaczenia, czy ktoś mieszka w Polsce, czy w Stanach Zjednoczonych. A ludzie, osoby inwestują, czy to przedsiębiorcy, czy to inwestorzy prywatni, czy duże firmy w nieruchomości zarówno po jednej stronie, jak i drugiej stronie kontynentu. Mamy bardzo dużo Polaków w tej chwili, którzy inwestują w nieruchomości w Stanach Zjednoczonych. Są to, jednym z głównych powodów jest to, że ceny spadły tak drastycznie na rynku amerykańskim, że no, jest to, powiedziałbym, chyba najlepszy czas na inwestycje. I tutaj ja myślę, że jest bardzo dużo, duże pole do popisu dla pośrednic-, pośredników zarówno z fi-, z koncernu W G N-u, jak i z Realty Executive, żebyśmy jeszcze bardziej zacieśnili, zacisnęli naszą współpracę i wymieniali się poglądami, doświadczeniami zarówno z rynku polskiego, jak i z rynku, z rynku amerykańskiego. A to, co ja wiem na obecną chwilę, mamy bardzo, e, trudno powiedzieć bardzo dużo, ale mamy, mamy coraz więcej poleceń zarówno z Polski, jak i coraz więcej również o, o, poleceń e, na rynek polski ze Stanów Zjednoczonych. Dużo osób wraca, jeżeli nie na stałe, to inwestuje tak samo w Polsce, dużo Amerykanów, głównie polskiego pochodzenia. I tutaj jest, tak jak mówię, duża szansa i dla pośredników z koncernu W G N-u, żeby wykorzystać tę okazję i nawiązać bliższe kontakty z biurami Realty Executives w Ameryce.
Proszę pamiętać, że mamy zagwarantowane jedna i druga strona trzydzieści procent prowizji od poleceń i jeśli chodzi o Realty Executive, mamy biura nie tylko w całych Stanach Zjednoczonych, we wszystkich Stanach, ale również w szesnastu krajach na świecie w tej chwili. I chciałbym widzieć, ja po prostu chciałbym, żeby ta nasza współpraca nie pozostała na, na obecnym poziomie, ale żebyśmy w jakiś sposób wytworzyli jakieś struktury i po prostu chcieli, chciałbym widzieć, żeby ta współpraca weszła na następny etap. I tutaj na pewno ja myślę, że będą prowadzone rozmowy w niekrótkim, krótkim czasie na ten temat, żebyśmy się wymieniali może więcej doświadczeniami zarówno z rynku amerykańskiego, jak i polskiego, udostępniać wzorce jednej i drugiej strony. Ja myślę, że ta współpraca powinna się opierać na zasadach, że jeżeli jest to coś dobrego, które, które przyniesie korzyści dla jednej i drugiej strony, to na pewno warto w to inwestować i rozszerzać.
Dziękuję bardzo w takim razie i życzę sukcesów podczas dalszej współpracy.
Dziękuję bardzo również.
Dziękuję.